Cześć, witajcie. Dzisiejszym odcinkiem rozpoczynam taką nową, starą serię, w której będę Wam pokazywał zarobki ze sprzedaży samochodów używanych. Najstarsi widzowie mojego kanału pamiętają pewnie, jak zaczynałem właśnie od takiej serii filmów, gdzie ujawniałem, za ile kupuję samochody, za ile je później sprzedaję, co trzeba było zrobić przed sprzedażą takiego samochodu. No i postanowiłem, że powrócę do tego typu serii i nadam jej nową nazwę Gaża Handlarza. W planach mam pokazanie Wam, drodzy widzowie, 5 wybranych przeze mnie samochodów, które kupię na specjalnych licytacjach. I jeżeli te 5 samochodów Wam się spodoba, co będę widział po reakcjach w odcinkach, po łapkach w górę, po komentarzach, no to będę kontynuował także tą serię. Na pierwszy odcinek wybrałem Volkswagena Up stojącego za mną w wersji GTI.
Volkswagen Up to mały samochód kojarzony z silnikami o niewielkiej mocy, służący raczej do poruszania się po mieście. Ten Up jest jednak w wersji GTI. Z zewnątrz ma sporo dodatków stylistycznych, które tworzą z niego wizualnie bardzo ciekawy samochód. Dodatkowo zawieszenie jest obniżone o około 15 mm, a fabryczne 17-calowe alufelgi wyglądają na nim wyjątkowo dobrze. Auto jest z roku 2020, jednak pierwsza rejestracja nastąpiła w roku 2021. Przejechane ma nieco ponad 7000 km i mimo znikomego przebiegu na desce rozdzielczej świeci się mu check engine. Do wyjaśnienia tej zagadki jednak jeszcze wrócę w tym odcinku. Pod maską trzycylindrowy silnik o pojemności 1.0 generujący 115 koni mechanicznych. Samochód jest bardzo lekki, waży tylko 1023 kg. To sprawia, że przyspieszenie od 0 do setki, mimo niezbyt mocnego silnika, zajmuje 8,8 sekundy, a prędkość maksymalna to 196 km na godzinę. Cena nowego Upa w wersji GTI zaczyna się od 84 200 zł. Za tak skonfigurowany egzemplarz, jak widzicie, należy dać w salonie 90 260 zł. Na rynku używanych Upów GTI praktycznie nie ma. Większość ogłoszeń sprzedaży dotyczy samochodów, które są sprzedawane jako nowe.
Jest tutaj kilka dodatków, m.in. kamera cofania, system nagłośnienia Beats Audio, kolorystyka jest też dwukolorowa, bo dach jest czarny, za to także jest dopłata, konfigurując nowego takiego Upa. No i słuchajcie, miałem bardzo duży dylemat, czy licytować to auto, czy nie, bowiem kto kupuje auto tego typu z oznaczeniem GTI i silnikiem 1.0 za ponad 90 tysięcy? No, raczej mało kto. I problemem też było przed podjęciem decyzji o tym wszystkim, o zakupie tego samochodu, że praktycznie rzecz biorąc nie ma na rynku używanych Upów GTI. Są tylko nowe. Jakaś tam jedna sztuka dosłownie jest wystawiona, którą udało mi się znaleźć. To powoduje bardzo duże problemy z oceną ryzyka takiego zakupowego, bo tak naprawdę nie wiadomo, za ile wystawić taki samochód, który nie jest nowy, tylko ma już, umówmy się, 2 lata. Dodatkowo przy zakupie na licytacji pojawiło się kilka haczyków. Auto miało szkodę.
Miało szkodę, która w raporcie VIN była pokazywana, no nie powiem Wam na jaką kwotę. Zobaczcie najpierw zdjęcia. Zróbmy zdjęcia na 10 sekund i pomyślcie sobie, na ile byście to wycenili. Prawidłowa odpowiedź między 30 a 50 tysięcy złotych. Na tyle była wyceniona ta szkoda i powiem Wam, że te zdjęcia z tej szkody mi się udało dopiero zdobyć po wylicytowaniu tego auta. Ja już się nauczyłem, że nie ufam absolutnie wycenom szkód w raportach VIN. Robiłem zresztą odcinek o tym, pokazywałem Wam kiedyś, jak to wyglądało ze szkodą, która była na moim samochodzie i te wartości były znacznie zawyżone. Także zaryzykowałem kupno tego samochodu mimo tej szkody w raporcie VIN. Ale to też nie stało się tak, że nagle chciałem kupić tego UPa. On po prostu dość długo stał na licytacji i jego cena została znacznie obniżona do takich wartości, które pozwoliło mi podjąć ryzyko i zdecydować się na wzięcie udziału w licytacji tego samochodu. Cena tego auta została ostatecznie podbita o około 2000 zł. Biłem się na licytacji prawdopodobnie z jednym uczestnikiem, który nie wiedział, przypuszczam, o jeszcze jednej rzeczy, o której ja się dowiedziałem przed jego licytacją, bowiem nie było o tym nic w opisie aukcji. Otóż okazało się, że do samochodu są drugie opony. Udało mi się to ustalić, dzwoniąc do firmy aukcyjnej. Także to też był dodatkowy dla mnie atut do kupna tego samochodu, bowiem tu jest 17-calowa felga, no i opony też nie są zbytnio tanie do takiej felgi, a auto ma przejechane tylko 7000 km, więc praktycznie są jak nowe. Mam dwa komplety opon. Największą zagadką dla mnie przed licytowaniem tego auta było to, że świecił mu się check engine przy tak niskim przebiegu, ale po odbiorze tego samochodu już wszystko wiedziałem. Tutaj na desce rozdzielczej wyskakuje, że jest usterka start-stop, czyli prawdopodobnie jest to jakaś pierdółka tak naprawdę, która może być spowodowana równie dobrze słabym akumulatorem. Podepnę sobie teraz komputer i zobaczę, jakie błędy pokazuje. I słuchajcie, pokazało mi tutaj kilka błędów w aplikacji. Są różne kody tych błędów, natomiast wiecie, co jest najlepsze? To, że totalnie się tym nie przejmuję, bo samochód jest jeszcze na gwarancji i to także udało mi się ustalić przed jego wylicytowaniem, dlatego też zdecydowałem się ostatecznie na jego zakup i po prostu umówię się do serwisu, aby zlikwidowali tąże usterkę. Zadzwonię sobie do dwóch serwisów i dowiem się, jak z terminami tutaj na taką naprawę usterki gwarancyjnej. Dzień dobry, Dawid Broniszewski z tej strony. Proszę pana, chciałem się umówić do serwisu, bo mam Volkswagena Upa, który jest na gwarancji i świeci mu się check engine. To dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
W pierwszym serwisie ponad 2 tygodnie czekania na termin, także no nie bardzo mi się chce tyle czekać. Mam nadzieję, że w drugim serwisie będzie już lepiej.
Jeżeli chcesz połączyć się z serwisem mechanicznym, wybierz 1.
Tak, serwis mechaniczny.
Najbardziej w życiu przedsiębiorcy mnie właśnie irytują takie sytuacje, jak muszę coś załatwić naprawdę bardzo prostego. Jestem zależny od innych osób, które nie odbierają na przykład telefonów, są na urlopach. To jest bardzo irytujące, szczególnie to się zdarza często z urzędami, że trzeba coś pozałatwiać w urzędzie i nie można się złapać nawzajem.
A few moments later.
Dzień dobry, Dawid Broniszewski z tej strony. Proszę Pani, mam takiego Volkswagena Up, który jest jeszcze na gwarancji i zaświecił mu się check engine. Chciałem się umówić do serwisu na wizytę.
To numer poproszę rejestracyjny i nadwozia, czyli VIN.
Numer rejestracyjny, to już sekundkę. Uff, 16 minut. Dodatkowo wyszło, że auto ma do zrobienia akcję serwisową, coś z kompletem wskaźników tutaj jest do zrobienia, więc od razu się umówiłem na zrobienie tego. Natomiast dziwna sytuacja jest, bo w jednym serwisie stwierdzili, że pierwszy przegląd tutaj w tym upie, żeby utrzymać gwarancję, taki olejowy, ogólny, robi się po roku lub 15 tysiącach kilometrów, a w drugim stwierdzili, że po 2 latach. Także pani ma mi jeszcze oddzwonić co i jak, bo jeżeli trzeba to zrobić po roku, no to akurat w tym momencie, jak to nagrywamy, jest mniej więcej rok czasu, odkąd to auto było pierwszy raz zarejestrowane, więc być może dojdą mi koszty w postaci zrobienia tego przeglądu. Dobrze jest to zrobić, żeby gwarancję utrzymać i to wtedy zrobię, natomiast jeśli nie dojdzie, no to będę do przodu parę stóweczek. Chcę Wam jeszcze pokazać ogólne takie wrażenia jazdy tym samochodem, bo jest to bardzo ciekawe auto. Natomiast to, co wynikło z tej wizyty w serwisie, okaże się w kolejnym odcinku, bo termin mam dopiero za 2 tygodnie. Wyposażenie tego upa bardzo mnie zaskakuje. Zobaczcie, jest tutaj kamera cofania. Jak sobie dam bieg wsteczny, to ona się pojawia na takim naprawdę mikroskopijnym wyświetlaczu, że ledwo co tutaj widać, no ale jest. Można sobie cofnąć, coś tam podejrzeć na tej kamerze. Czujniki też są. To mnie najbardziej zaskoczyło w tym upie. Asystent pasa ruchu w samochodzie tej klasy, no to jeszcze się z czymś takim nie spotkałem. On nie jest jakiejś wybitnej jakości, nie utrzymuje tego pasa ruchu bardzo fajnie, tak jak w Kia Stinger czy w innych samochodach, które to już nagrywałem, ale generalnie ma za zadanie odbić, jeżeli nagle się wjedzie na pas ruchu, na linię ciągłą, no to ta kierownica odbija. Są też grzane fotele, no i generalnie wygląd tego wnętrza bardzo mi się podoba. Jest tutaj taka struktura czarno-czerwona, ona się jeszcze tutaj tak ładnie podświetla od dołu LEDami, teraz to tak minimalnie widać, no ale coś tam jest, w nocy to bardzo ładnie wygląda. Kierownica jest taka usportowiona, dosyć gruba, lekko spłaszczona od dołu. Fotele też delikatnie, powiedzmy sportowe, ze zintegrowanymi zagłówkami. Nie są jakieś super wygodne, no ale są. O, i jeszcze ta opcja mi się tutaj podoba. Zobaczcie, tu jest taki uchwyt dedykowany do tego samochodu, który tutaj się wypina i wpina. I ja tutaj mogę, mam już tutaj dopasowane do mojego telefonu, mogę sobie zrobić takie coś, klik, no i jest telefon, nie musi być na szybie, nie brudzi szyby i jest bardzo dobrze widoczny, łatwo się go też tutaj wyjmuje.
Pierwsze takie wrażenie, które miałem, jak tutaj pierwszy raz jechałem tym samochodem, to wydawało mi się, że ten dźwięk silnika 1.0 trzycylindrowego jest najlepszym dźwiękiem jednolitrowego silnika, którym jechałem. Zobaczcie sami. Jest takie całkiem przyjemne, lekko basowe brzmienie. Wiadomo, to jest 1.0, to są trzy cylindry, ale identyczny silnik mam teraz w Volkswagenie Golfie, którego mam na sprzedaż i tam to tak ładnie nie brzmi. I zacząłem się zastanawiać, czy to jest kwestia jakoś podkręcenia tego silnika, czy może jednak tego, że to jest Volkswagen Up, który ma bardzo cienką blachę i generalnie w tym aucie jest bardzo głośno, jeżeli się nim jedzie takimi prędkościami autostradowymi. Natomiast całkiem przyzwoicie to auto przyspiesza. Czytałem Wam, jakie są tam jego osiągi. Prawie do 200 na godzinę się potrafi rozpędzić, natomiast nie polecam, bo to nie jest auto, które się jakoś doskonale trzyma zakrętów. Raczej to jest auto typowo do miasta, ładnie wyglądające, fajnie się prezentujące, ale nie do jakiejś wyjątkowo, wybitnie szybkiej jazdy. Ja tym autem boję się jakoś mega szybko wchodzić w zakręty, natomiast prócz tego, no to taki maluch do miasta, który całkiem sensownie przyspiesza, nie pali dużo, bo w mieście ten samochód między 6 a 7 litrów mi spalał w jeździe takiej po Warszawie. Podobne wartości, co ciekawe, uzyskałem na trasie, no ale na trasie to już jeździłem taką prędkością autostradową, nie bardzo go szczędziłem, ale do miasta ten silnik się jak najbardziej nada. Dużo tutaj jest oznaczeń GTI, zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Tu na kierownicy jest GTI, na gałce zmiany biegów, także na pewno to auto się bardzo wyróżnia w stosunku do takiej cywilnej wersji GTI. Zaskoczyło mnie też tutaj to, że jest nagłośnienie premium Beats Audio. Tam są takie oznaczenia marki Beats. No i te głosiki grają naprawdę całkiem ładnie, natomiast no nie jest to takie typowe nagłośnienie premium, jakie znajdziemy w modelach marki Audi czy BMW. Dużo odstają od tego, co tam możemy dokupić, czyli od Bang Olufsena i od Harman Kardona. Natomiast no, brzmią dużo lepiej niż takie fabryczne nagłośnienie, więc jeżeli ktoś szuka samochodu takiego do miasta, który jest małe, wszędzie się zmieści, ma jakieś tam powiedzmy sportowe zacięcie w postaci bardziej chyba stylistyki niż wrażenie z jazdy, no to ten Up jest fajną opcją, aczkolwiek ja bym za niego 90 tysięcy absolutnie jako nowe auto nie dał. Zobaczę jeszcze, jak tutaj wyjdzie kwestia tego wszystkiego, ile to auto mnie wyjdzie docelowo, czy będę musiał robić ten przegląd taki właśnie po pierwszym roku do gwarancji, czy nie, czy jakieś jeszcze ewentualnie koszty inne mnie zaskoczą. Natomiast Prawdopodobnie będę to auto wystawiał za 60 kilka tysięcy. To się oczywiście dowiecie w tym drugim odcinku. No i tak jak obiecałem, na sam koniec ujawnię, jaki był zarobek na tym samochodzie, o ile w ogóle jakiś zarobek będzie, bo zawsze może być też tak, że ja tego auta nie sprzedam z zarobkiem. Nie zdarzyło mi się to od paru ładnych lat, natomiast na początku mojej działalności takie sytuacje miały miejsce. To tyle w odcinku i do zobaczenia.